Dobra, ale zaczynamy grę na Buried i w końcu może pobijemy swój rekord 34, tak?
Picture wysyła wiadomość.
Ach, niech wysyłać.
O, kurwa, posłuchać chciałem. I wykrzyknik, jakie to smutne. O Jezus Maria.
Jakby ci to powiedzieć, nie obchodzi mnie to. Marlton. Wiesz, że mi się zresetowały wszystkie easter eggi?
That's more than a hole in the ground. That's the rift.
Bo wziąłem i wcisnąłem ten guzik z chłopakami. I przez to się resetują wszystkie te easter eggi. Jak masz zrobione wszystkie easter eggi i wszyscy gracze mają. No i mieliśmy tego perka Miutika, co ma 4 bronie. No i mieliśmy jeszcze Fire Sale'a. No. Kupujesz tego?
Nie, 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 nie. Czekaj. I będziesz musiał robić od nowa easter eggi, tak?
Tak, od jednej strony przynajmniej, tak.
What made you think
To jak? Będę miał szansę, żeby zrobić tą easter egga na Dayrise?
Jeżeli nie będziemy mieli jakiegoś gracza, to tak.
Za tobą.
Sorry, jeszcze byłem w ustawieniach. Zmieniałem, żeby było cię dobrze słychać, Woni. <laughs>
A, no dobrze. Okej, druga wiadomość. Mikro miałem off. Ty wandalu.
Tak, tylko ej, bo on myśli, że to ty byłeś tym hostem grupy.
mining operations?
<laughs> I do ciebie wysyła przecież te wiadomości, a to powinno być do mnie.
No to powiem ciekawie.
Nie, dobra. Zostawmy jego temat i ignoruj wiadomości. Kupujesz sobie tego Elsata?
Nie?
Nie wiem, czy się pytałem.
Wolę sobie zalosować na przykład jakiś... Tu wolę sobie zalosować i nie chcę mieć kurowska na początek. Jak już mówiłeś. Jakby dałeś... Byłeś pomysłodawcą tego.
Tak. Dobra, ale... O kurde. Dobra, idziemy?
Dobra. Dziękuję.
No to hop.
Może później muszę jeszcze zrobić kilka easter eggów. Fu, easter eggów, achievementów tutaj.
This was a ghost town long before the tectonic shift.
Jakie?
It would seem that this room has no viable...
No z tym, żeby na pierwszej rundzie ulepszyć broń.
No, no, no one touches me, not even my mother.
Uah, ja bym zginął.
Kurna. Patrz mi mojego fala.
Ups.
O, i mam tego, mam miśka.
Dobra, dobra, nóż, nóż, nóż.
There's blood everywhere.
A, dobra.
Dobra, zostawmy tego jednego, już pójdę. Bierut, Bierut.
Biram, biram. No, misiek ładnie zadziałał.
Bierut, a nie kurde, Bira. No. Ale go nie widzę znowu.
No ja go widzę jeszcze, jeszcze.
On jest do 10. rundy. O, pięknie, najlepsza broń na początki.
A nie, już go nie mam, już go nie mam.
0.7 by...
To jest dopóki się nie wylosuje jakiejś dobrej, nie?
It's an ideal building. So why then do I only get one?
Nie, do 10 jest. Automatycznie powinien ci zniknąć po 10. Dobra, otwieram do baru.
A nie, jest nadal misiek. To miałem najwidoczniej jakiegoś buga.
Perhaps this liquor bottle may be useful.
Ty otwierasz do prądu.
Mogę zabić dwóch zombiaków?
Tak, zabijaj już, no. Uwaga, bo leci ten.
Ogólnie wszystkich?
Tak, wszystkich.
Gentle.
I otwórz do prądu. Uwaga, bo leci ten, no.
He appears to have cleared an obstacle for us.
Dobra, zostaw to, idź otworzyć, ja to wezmę.
His destructive power just may...
A nie, wiesz co, czekaj, to mi 20 tych punktów brakuje.
Rzeczywiście.
Ej, dobra, to salon jest otwarty?
Tak.
Czekaj, to bym sobie zrobił taki pewny myk. To jest piwo, okej, jest
Dobra, biorę.
You now have the means.
piwo, alkohol.
Substantially increased rate.
Ten troszeczkę punktów zdobył.
I will most probably show you no...
Weź tam trochę, okej.
Zero, nil, zip!
Uważaj, żeby go nie zestrzelić. O kurde.
Taki fajny myk. I dodam.
Jaki myk?
Widzisz, jak mi punkty wzrosły?
Hey, Stuhlinger?
Znaczy, jeżeli o to ci chodzi, to żadna nowość.
Yeah, see that little two with an X next to it?
<laughs>
A, czyli wiedziałeś już o tym takim bajerze.
No chyba cały czas to robiłem, co nie? Co nie?
Już się niczym pochwalić nie da, że już coś obejrzałem na YouTubie, już kurde chciałem się pochwalić.
Dobra, no tak. Dobra, sorry, nie zrozumiałem ciebie, teraz będę udawał zdziwionego, dobra?
Okej.
<laughs> Tak, żeby jakiś tam ewentualnie...
I recognize the relationship between cause and effect, and that's effect with an E as opposed to affect, as in
Double point się skończył i dostałem tego.
O, mam bombę czasową.
carry around Russman affectation of bravado. Yes, I see what you're up to.
Nie.
To nie. Tak chciałeś mieć tą bombę?
Nie, w sumie to nie, to ja cię będę revivował małpkami, no.
Zawsze mogę wymienić. Dobra, masz, już tak na wszelki wypadek dałem.
Dobra, wiesz co? Alkohol zużyłeś? Zużyłeś w tej rundzie, dobra. Dobra, to kupuję tego Jaggera i gramy dalej. W ogóle już zabiję. Aha, bo prądu nie ma włączonego. Otwórz prąd, znaczy włącz prąd.
Okej.
Kupujesz sobie Jaggera, tak?
Okej.
Teraz?
To ja włączę tak sprytnie prąd, nie otwierając drzwi do niego.
No, bo ja tam otworzyłem na górze. Do salonu, tą kanapę.
Tego tak sprytnie włączę prąd.
Please, make me stronger.
Dobra, zabiłem go.
That's all I ask. I will not expend a moment's thought imagining a magic hammer and nails.
Aha, tam rzuciłeś bombę.
Żaden zombiak tej bomby raczej nie rozwali.
Personally, I do not care for the stuff, but it is not without its uses.
Maksamo. Nie, nie rzucaj od razu tej bomby teraz, bo będziemy robić te dwa perki naraz, co nie? No, robiłem z tobą dwa perki naraz?
Nie.
Aż mi się zlewają ci moi kumple.
No cóż, zdarza się.
Our collective future is now brighter.
No, ostatnio strasznie z wieloma ludźmi grałem, kurde, na tych mapach, że po prostu ich nie rozróżniam już.
Only a little.
You're a creature of simple tastes, aren't you?
Tak jest. Dawaj punkty.
The damage to your cranium is undeniable!
Dobra, zostawmy tego.
Okej.
A kupię ten alkohol, bo mam tyle kasy, że...
Ah, yes, like so many things in life, something is missing.
Kto bogatemu zabroni? Czym chata bogata?
A mam jeszcze w banku schowanego. To co zrobiłem 30. rundę sam wczoraj, no to chyba sobie tyle kasy wsadziłem, że... Weź zombiego tylko lepiej. No, walnął go tak z daleka.
Jest.
Chyba woli ciebie.
Więc jestem biały.
Dobra.
Czarny. To super.
Ty jesteś biały i czarny.
You consume this, I will assist us.
Tak.
Oj, nie wiem czy dobrze. O, dobrze.
He appears to have cleared an obstacle for us.
Dobra, idę otwierać dalej.
His destructive power just may prove useful. Perhaps this liquor bottle may be useful.
No jeszcze go trzymaj, bo jeszcze otwieram kolejne.
Dobra, spoko.
Tak wychodzę prawie na równo.
This hit the spot? He appears to have cleared an obstacle for us. His destructive power just may prove useful.
No jeszcze tylko dwa i będziemy mieli wszystkie z głowy.
Okej.
You want to take it? Gentle.
Dobra, rozwaliłem tą fontannę jeszcze.
Cleared an obstacle for us. His destructive power just may prove useful.
Dobra. Też tam do ciebie powolutku idę.
Teraz. No. Jeszcze tylko do stołu będzie ostatnia.
Personally, stuff, but it is not without its uses.
Otworzyć do sądu?
To jak ci nie szkoda punktów, to tak.
Tak, zaraz mogę je stracić.
Ja tam otworzę. A masz coś w banku?
Mam.
You're a creature of simple tastes, aren't you?
No ciekawe, czy dobrze trafi.
Such folly plays little role in my decision-making.
Jest. Dobra. Dobra, to może grajmy już i jeszcze w trakcie rundy będziemy sobie tam dokupywać rzeczy.
Idziemy do jej domu, czy robimy rundę z zombiakami?
Nie, kupujemy 4 perki. Musimy się w perkach zaposażyć.
Fortune smiles on the brave and the beautiful and the stupid.
A dobra, ten. Chodź ten, to kredę sobie weźmiesz. Zostały dwie ostatnie.
Dobrze.
No to idź SVU w kościele, ja dam na tym, w sądzie i dostaniesz 2000 chyba, jak ja dam pierwszy, bo zawsze ostatnia chyba 2000.
This item's connected to the mysterious landmark symbols we've been seeing.
No ja dostanę 1000, a ty teraz dwa powinnaś.
I'm intolerant to sugar and dairy. Hope that neither is an ingredient in this beverage.
A gdybym jeszcze miał double points, 4 koła. O kurde, nieźle was.
This may be essential to our survival. I hope this fact is lost on Stuhlinger.
No, trochę punktów zarobiłem.
I should be thankful for your synthetic components. The thought of real ape hair is just...
To jestem pakupie, okej?
Mhm.
Ah, such is life. Our heart's desires perpetually beyond our...
Małpki dostałem.
Dałeś?
Małpki, no.
Okej, to dobrze nawet.
Does anyone around here like candy?
Dobra, dam mu cukierka.
Paczusia jest, z tego co się nie mylę. Ale mogę się mylić, czekaj, sprawdzę dokładnie. Nie. Myślałem, że jest w sądzie, ale nie ma jej tu jednak.
Such folly plays little role in my decision-making.
Dobra, kazałem temu hakowi wziąć.
I see numerous potential outcomes. Some I favor more than others. It makes good financial sense for us to seek out the box.
Oj.
Post haste!
Oj, oj, oj. Jaki fart.
To jest?
Red screen.
To nieźle.
Zginąłbym przez Fire Sale'a, który w ogóle sobie jeszcze na dodatek nie zalosowałem paczki. I przez Fire Sale'a nie przyniósł paczki w ogóle.
O, mam paralizator.
Dobra,
Ballistic knives are as logical as they are effective.
oddałem tego Rayguna.
Make of that what you will.
Za balistika. Oh, naughty dread, have you ever heard?
Dobra, sobie jeszcze kupuję tego Mule Kicka.
To... No, ale będziesz miał 4 perki?
Tak, niedługo będę miał, tylko jeszcze muszę do banku skoczyć, nie?
No to idź, bo byśmy poszli w sumie, co?
Oh dear. Once again, I must face the horde in order to locate an item of indeterminate purpose.
Wiesz co w ogóle możemy zrobić? Mówiłem ci o tym easter eggu z pianinem?
E? Pierwsze słyszę.
Zostałbyś tutaj. Zostałbyś tutaj, dobra? Ja pójdę i wrócę tutaj i będą dalej wiedźmy, bo dopóki tu nie wrócę.
Czyli czekaj. Ja mam tu po prostu na siebie czekać.
Ja ci później Tak, ale będą wiedźmy, więc się musisz obronić chwilę przed wiedźmami i dopóki ja tu nie przyjdę, to nie wydrobią ci...
To czekaj, to ja sobie zalosuję, nie chcę punktów stracić.
No, tylko sobie kup 4 perki, bo później zrobimy tak, żebyś miał 2 perki, żebyśmy dostali.
No już mam 4 perki.
No, dobra, no to ja to mogę wchodzić do nich?
Okej. Bo chcę tylko jeszcze ostatni raz ten zalosować, nie?
Dobra, ale tak zanim dobiegnę to.
Szczęście trzecią bronią będzie jakaś normalna do strzelania.
Dobra, wchodzę.
Oh, no, no. I think there was a hair in it.
Jeszcze chwilę, jeszcze chwilę. Wracam do ciebie w tym momencie.
I recognize the relationship between cause and effect, and that's effect with an E as opposed to affect, as in affectation, something you carry around, Russman, affectation of bravado. Yes, I see what you're up to.
No, już zeskoczyłem z tego i już biegnę do ciebie. Musimy zrobić tak. Musimy zostawić jedną wiedźmę. I żeby się upewnić, że to jest ostatnia. Gdzie jesteś? Przy paczce?
Tak, przy paczce.
Dobra, to chodź tutaj do mnie.
Jesteś?
Albo nie, no tutaj. Możesz zostać, spokojnie, możesz zostać. Tylko musimy zostawić jedną wiedźmę. Masz bombę? Do rzucenia?
Aha, rzucić?
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Ja się tylko tu upewnię, że to jest ostatnia.
Tak, myślę, że to jest ostatnia.
Dobra, to rzuć bombę.
Co? Już?
Well, color me disappointed.
Teraz się cofnij, cofnij się, cofnij się w czasie.
What exactly happened just now?
No o tym tylko to widziałem, znaczy widziałem go już, nie?
No. No.
Tak mam dwa perki.
A kurde, czy ktoś mi
You left me no other recourse.
do drzwi dzwoni. O kurde, jeszcze zabiłem ostatniego. Zaraz będę.
Ever get that close to me again. Might want to keep your distance. I ain't smelling too sweet.
Dobra, jestem.
My olfactory system is under assault from some foul odor.
Just so you know, I don't always smell like
Ej, a teraz ta paczka będzie tam ciągle, czy możesz tam się pojawić?
Czemu miałaby być tam ciągle?
At least it's something.
Nie wiem, bo w końcu ten duży ją przeniósł, to myślałem, że może by być tak, że...
Nie, nie przeniósł ją.
Nie?
Nie, zaraz wezmę, że przeniesie ją tutaj w dół.
I'm not entirely sure this candy is fit for human consumption.
Lepiej będzie.
Someone get the big fella. He can deal with the little one.
Niech ją przeniesie tu na dół i zaraz ją zablokujemy jeszcze. Na następnej rundzie.
Will this hit the spot?
Zadowolony. Dobra, dawaj. Cukier. No, dawaj, dawaj, zabijaj go. Wezmę cukierka od razu. Świeżego. A co? Jakie piwo? A nie, no tak, nie przyda się, no. Ja już mam wszystkie. No, lepiej ci to samemu pokazać. Po prostu długo by mówić, musiałbyś to sam zobaczyć. Ci wytłumaczę.
To ja tak na wszelki wypadek wezmę nie, piwo się już nie przyda, nie?
No nie, Ray Gun Mark II jako... Ach! A, zdążyłem.
I myself have something of an intolerance to sugar.
Kupiłem, dostałem Rayguna Mark II, miałbym jako trzecią broń, kupiłem AN na szybkości i wziąłem, wymieniłem.
I ci został trzeci ten perk do bycia.
Dobra, chodź, to ci pokażę. Będziemy się bronić na tym.
Jak?
Pack a punch ewentualnie. Patrz, patrz, co się robi. Masz ballistic knife'a, tu masz darta.
You're a creature of simple tastes, aren't you?
Walisz idealnie w centrum, pianino zaczyna grać, dostałem 100 punktów. Chodź teraz ze mną szybko.
You were getting far too close.
Pa, słodko, miałem red screena.
Jakiego perka ci brakuje?
Alas, my metamorphosis into killing is only temporary.
Teraz się pobawmy.
Given that time is tight, I will simply make do with this.
Dobrze.
Dobra, i chodź szybko jeszcze. Musimy się niestety wrócić, żebyś to zobaczył. Chodź, chodź, chodź. I patrz na to. Widzisz? Gra tutaj pianistka. Ja cię osłonię i zobacz ją. I żeby dostać tu perka, widzisz, masz taką skrzyneczkę na górze. Musisz nacisnąć przy niej X, jak to zrobisz.
Tego.
Tylko że to jest tak, że ja musiałem teraz, żebyś ty to zrobił, to musiałbym oddać mojego balistika i musiałbyś ty wylosować i to zrobić co ja.
O. Ej, no, jak się nazywał? Tapa tapa.
Bo ja jak już to zrobię, to jest jednorazowe. Dobra, chodź, tutaj się cofniemy.
Tyfy?
I pójdziemy do Pokepuncha. Jeszcze mi na dodatek słuchawki padają. Bateria. I mi pika. Kurde, całego Rayguna prawie straciłem na nich. Dobra, chodź. Ale to było tylko tak, żeby ci pokazać, co nie? No aha, aha. No mam. Dostałem. <laughs> Fajnie, że zebrałem amunicję i dostałem nóż do balisty... No mogę strzelać z balistika. Dostałem nożyk do strzelania.
While I usually enjoy puzzles and brain teasers, this seems like an unnecessarily tedious diversion at this particular juncture.
Ja na szybkości wymienię baterię w słuchawkach. Wiem. Albo dobra, to jeszcze chwilę. Jak coś, jak nie będę mówił, to znaczy, że mi padły i tyle.
Oh, Natty Dread, have you ever heard?
Ja już. <laughs>
You hear Jamaica.
Przydaje się.
O, na dwa hity z noża. Czekaj, rzucę ten.
Da?
Jeszcze jedna.
Znaczy jeszcze mój granat mi zadaje damage'a.
Dobra. Tak.
Zadaje.
I recognize the relationship between cause and effect, and that's effect with an E as opposed to affect, as in affectation, something you carry around, Russman, affectation of bravado. Yes, I see what you're up to.
A już nowa runda jest.
Ależ oczywiście. Dobra, szybko zmieniam baterię.
Maksamo.